Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Babylowski się kłania. Witajcie, witajcie, ale tym razem nie w mojej kuchni. Jesteśmy w kuchni ze szwagierką Anią. Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I dzisiaj będziemy robić chałkę.
Tak, dzisiaj będziemy robić chałkę drożdżową. Do przygotowania chałki drożdżowej potrzebujemy pięćset gramów mąki,
O, proszę bardzo, jest mąka przygotowana.
dwieście pięćdziesiąt mililitrów ciepłego mleka, dwadzieścia gramów drożdży, siedemdziesiąt gramów cukru, sześćdziesiąt gramów masła, jedno jajko, temperatura pokojowa.
Tak jest. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Okej.
Do kruszonki potrzebujemy sześćdziesiąt gramów mąki, trzydzieści gramów masła i trzydzieści gramów cukru.
Tak jest. Okej, no to co? Zaczynamy działać. I jedziemy, Aniu, z koksikiem. Jest mleczko na naszym palniczku. Co dalej będziemy robić?
Do ciepłego mleka dodajemy nasze drożdże
O, właśnie, dodaliśmy drożdże.
i jedną łyżeczkę cukru.
Jedną łyżeczkę cukru, okej.
Tak. Teraz musimy
To wszystko wymieszać pewnie. O, no ja się dzisiaj uczę, także ja się dzisiaj uczę, Rapanujo się dzisiaj uczy.
wymieszać, tak, dokładnie. Musimy bardzo dobrze wymieszać drożdże z cukrem i z ciepłym mlekiem.
Okej.
Kiedy dobrze wymieszamy, zostawiamy drożdże, żeby to trochę popracowały.
Okej, dobra, niech sobie pracują. No, Rapanujo tutaj działa ze szwagierką, ja tu nic nie robię dzisiaj, tylko nagrywam, jak coś.
Jak drożdże pracują, zaczniemy od kruszonki. Do kruszonki, tak jak wcześniej wspominałam, musi być masło. Jest, musi to być masło bardzo zimne.
Okej.
Czyli dajemy masło, dajemy przygotowaną mąkę oraz cukier i
Okej. I to wszystko trzeba teraz pougniatać.
tak, żeby było ugniatanie, tak.
Ach, ugniatanie jest najlepsze, pamiętajcie.
Tak przygotowaną kruszonkę wkładamy do lodówki.
Tak jest, idziemy do lodóweczki, wkładamy, środka wam nie pokazuję, bo tam tylko bobowit jest, mleko bobowit. <laughs>
Teraz bierzemy się, e, druga część, do, e, do mąki wrzucamy pozostałe produkty, czyli cukier, masło,
Tak jest, tak jest,
jajko
tak jest,
i wcześniej zrobiony rozczyn z drożdży.
tak jest. Rozczyn drożdży, tak, przygotowany, wlewamy sobie do miseczki.
I teraz ugniatamy ciasto na jednolitą masę.
Ja muszę powiedzieć, że od szwagierki Ani to dużo się nauczyłem. Jest mega kucharka, także no patrzcie uważnie.
I od razu jak tylko przyjechałem, mówię, prosty przepis dla Rapanujo, proszę. I Ania mówi, pa, chałeczka, jest. No, ugniatamy, ugniatamy. Ugniatanie trwa, jak widzicie, ugniatajcie, ugniatajcie, nie bójcie się.
Ciasto mus-, musi odchodzić od miski i od ręki dobrze.
O, właśnie tak, Ania wie. Pamiętajcie, Ania wie. Na wszystkie wasze komentarze odpowie. <laughs> Ciasto jest już wyrobione.
Dokładnie. Tak, przykrywamy ściereczką
Przykrywamy ściereczką i czekamy gdzieś około pół godziny.
pół godziny, aż ciasto podwoi swoją objętość.
Okej, no to wracamy za pół godziny. I jak widzicie, nasza stolnica już jest przygotowana, posypana mąką. I teraz Ania powie wam, co tu jeszcze będziemy dalej robić.
Ciasto nam ładnie wyrosło. Wyjmujemy ciasto na stolnicę.
Jest.
O, tak.
Wlezę tutaj, żeby wam dobrze pokazać. O.
Ciasto dzielimy na trzy równe części, mniej więcej.
Raz.
Dwa, trzy.
I dwa, i trzy.
Z każdej tej części robimy taki wałek na około czterdzieści siedem pięćdziesiąt centymetrów na długość naszej blaszki do pieczenia, którą będziemy wkładać.
Tak jest, tutaj blacha przygotowana i długość blachy mniej więcej. Tak jest.
Wałkujemy, tu poprawiamy.
I okej, robicie tak z każdą częścią.
Nasze wałki przekładamy na blaszkę w kształcie takiego warkocza, jak się robiło małym dziewczynkom. Wszystkie panie pamiętają, jak się robiło.
Tak, oczywiście.
Tutaj, tak.
Ja tak nie za bardzo pamiętam, ale na pewno wszystkie panie, młodsze i starsze.
Bardzo dobrze pamiętają. Tutaj łączymy na górze i podwijamy do spodu. I teraz robimy warkocz.
O, to jest bardzo, bardzo ważne. Tutaj się przyglądnijcie uważnie, bo, bo już nie będę powtarzał.
Warkocza.
Ania też nie będzie powtarzać, uczcie się.
Tak, warkocz pleciemy. Tak.
No, ja tylko takie warkoczyki na swojej brodzie pletłem, ale to, to się nie liczy. <laughs>
I końcówkę do spodu. O, proszę bardzo.
O kurczę, jest piękny warkocz.
Warkocz gotowy. Przykrywamy ściereczką i znowu zostawiamy tak na około dziesięć minut, żeby ciasto nam znowu urosło.
Tak jest? Okej.
No i zobaczcie, jak to ładnie nam wyrosło. Kruszoneczka wyjęta. Aniu, co robimy?
Tak, i teraz posypujemy naszą chałwę grubo kruszonką. Trzeba pamiętać, żeby na boki również ta kruszonka była. Posypujemy całą chałwę wcześniej przygotowaną kruszonką.
Tak jest. Bardzo ładnie.
Posypiemy ładnie. Kruszonka najlepsza.
No, chałka bez kruszonki to tak jak, nie wiem, kran bez wody. Tak można powiedzieć, Aniu, czy?
Tak, dokładnie tak.
<laughs> Kruszoneczka musi być, dodawać tego smaku i aromatu.
Dokładnie. Sypiemy tu, nie?
Okej.
To co
W międzyczasie nam piekarnik się podgrzewa.
Tak, sto osiemdziesiąt stopni.
sto osiemdziesiąt stopni, ok.
Chałka będzie siedziała około trzydzieści do trzydziestu pięciu minut.
Ok, to pewnie w zależności od piekarnika, ale to już musicie sobie sami to kontrolować. Nie pozostaje nam nic innego, jak włożyć właśnie naszą chałeczkę, chałkę do piekarnika. O, widzicie, już jest w środeczku.
Chałkę wyciągamy z piekarnika. Piekła się trzydzieści minut. Proszę zobaczyć, jaka ładna.
Jak wyrosła, no masakra się dzieje tutaj, ale będziemy wcinać za chwilę.
I co? To życzymy smacznego.
Życzymy smacznego. Aniu, ja Ci bardzo dziękuję.
Ja również.
Nie... <laughs> Dzięki Ci bardzo.
<laughs> Do zobaczenia następnym razem.
I dzięki za inspirację. Pozdrawiamy wszystkich. Trzymajcie się. Do usłyszenia.
Hej!
Hej!